Rozpoczął się jarmark bożonarodzeniowy, który potrwa do wtorku. Atrakcje na nim są różne i jedno jest pewne, każdy gnieźnianin musi odwiedzić w tych dniach deptak i rynek, a także Stary Ratusz.
Mamy wystawców różnego rodzaju, od rękodzieła, po zestawy prezentowe, po ozdoby choinkowe, oczywiście jest też gastronomia, jest tego od groma, są nowi wystawcy, takich, których nie było jeszcze do tej pory, są tacy, którzy wracają do nas któryś raz na jarmark. Myślę sobie, że jeżeli ktoś szuka prezentu świątecznego, prezentu dla siebie, a może po prostu czegoś smacznego do zjedzenia i tej świątecznej atmosfery, no to serdecznie zapraszamy, żeby tutaj do nas zajrzał. Codziennie ratusz, czyli miejskie, też Miejski Ośrodek Kultury, oferuje warsztaty. W sobotę i niedzielę to są warsztaty, które się dzieją w środku, czyli w Starym Ratuszu. To są warsztaty każdego, więc nie ma, nie ma tutaj ograniczeń wiekowych. Będą różne warsztaty między jedenastą a trzynastą się odbywać. Tak samo będzie w poniedziałek, czyli też od siedemnastej do dziewiętnastej mamy warsztaty. Natomiast na zakończenie i rozpoczęcie jarmarku są te warsztaty dla łasuchów, czyli zdobienie pierników w tym zabytkowym autosanie, który mamy od naszego Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji. Na rynku przede wszystkim króluje Wesołe Miasteczko, takie lekko świąteczne też, takie, które towarzyszy nam już także od, od kilku lat i ono świetnie się sprawdza, gnieźnianie je lubią. szóstego grudnia, czyli Mikołajki, czyli nasze tradycyjne Mokołaje. Zapraszamy, bo wyruszymy z armią Mokołajów, będziemy się kręcić tutaj na jarmarku, ale też na rynku, tam się spotykamy też, no i oczywiście kończymy tymi warsztatami piernikowymi, o których mówiłam.
Na stoiskach znaleźliśmy ogrom ciekawostek, od drewnianego rękodzieła po praktycznie obowiązkowe przy tej temperaturze grzane wino.
Tutaj mamy rękodzieło związane z drewnem. E, wszystko wykonane jest ręcznie. Możemy wśród naszych produktów znaleźć e, skrzynki na telefon, karmniki do ptaków, które są hitem teraz w tym sezonie, e, wieszaki na bombki drewniane, e, różne świąteczne dekoracje, które mogą przyzdobić nasz dom czy stół wigilijny, plastry na drewno, e, przepiękne lampiony. Wszystko to, co możemy jakby zakupić i stworzyć, sprawić, żeby było wyjątkowe przy użyciu jakichś naszych własnych produktów, naszego własnego pomysłu. Także tutaj wiele można ciekawych też upominków znaleźć, na przykład skrzynki na herbatę, specjalne pudełeczka podarunkowe, że jeżeli ktoś jeszcze nie ma pomysłu, a już ostatni dzwonek dzwoni, żeby coś zakupić na święta, to tutaj jest idealna okazja.
Nie ma jarmarku bożonarodzeniowego bez grzanego wina. Myślę, że już tak wpasował się troszkę e, i w tą imprezę jako taką, e, i w taką kulturę nawet świąteczną. Gdzieś to grzane winko przy kilku minusowych stopniach albo przy zerowej temperaturze jest idealne.
Od momentu odpalenia na rynku choinki miejskiej klimat świąteczny będzie udzielał się każdemu, kto tutaj przybędzie. Tego oczywiście każdemu życzymy.